Dzień dobry, tutaj Paweł Kozioł. Dzisiaj będę omawiał grę z grupy O internetowej Ligi Go Iglo, którą rozegrali w czwartej rundzie Alex oraz Arina. Czarne wygrały przez poddanie się przeciwniczki i spójrzmy, jak do tego doszło. Na wykresie mamy pozycję jakoś tak blisko równowagi, przewagę czarnych, przewagę białych i potem czarne już do końca zdecydowanie prowadzą. A jeśli chodzi o sam przebieg gry, to mamy całkiem normalne fuseki do tego miejsca. Teraz no, standardem byłoby, że czarny się cofa, a biały nie chce, aby zbudował sobie shimari w narożniku, skoro już ma tutaj rozszerzenie, biały by zagrał tutaj. Teraz czarny wybiera między tam spokojnymi wariantami, a próbą budowania mojo. I biały szuka tutaj pewnie jakiejś redukcji. Albo rozszerza się tu. Zamiast tego czarny zagrał tak i to jest troszkę dziwny ruch, bo typowo jeżeli mamy taki kamień tutaj, to podchodzimy do niego z tej strony. Tu, tu, czasami tu. Tak, to biały mógłby spokojnie zabezpieczyć sobie narożnik. Czarny pewnie by się cofnął, biały się może rozwinąć. Dlatego zagraliśmy wysoko, żeby potem mieć tutaj nisko tę sensowną kontynuację. Biały zamiast tego zagrał troszkę ryzykownie tu. Czarny zignorował, zagrał tutaj. Jeśli już, to ja bym wybrał ten ruch, bo łatwiej go potem jest skoordynować z tym kamieniem tutaj. Łatwiej jest po prostu, nawet oddając jakieś kamienie, zbudować, spróbować zbudować sobie tutaj ścianę. Czyli raczej tu niż tu. Białe grają tak. To jest zbyt pasywne. Mamy tutaj przewagę lokalnie. Mamy co najmniej trzy kamienie, dwa kamienie przeciw dwóm plus ruch. Czyli tak będzie trzy plus trzy przeciw dwóm. Możemy spokojnie zagrać crosscuta. Nic złego nam się nie powinno stać właśnie dzięki tej przewadze. No czarny, czarnego nie stać po prostu na to, żeby za bardzo nas tutaj dręczył. A dzięki temu możemy się spokojnie połączyć i zależnie od tego, co się stanie, albo, albo zbić ten kamień, Albo bardzo mocno zaatakować te. Więc crosscut zdecydowanie lepszy ruch niż to łączenie. Czarny gra tak. Biały tnie teraz. Czemu nie w sumie? I czarny buduje coś, co ma wyglądać jak stabilna grupa, natomiast w związku z tutaj z bliskością białych kamieni jeszcze jakieś opcje ataku są. Być może trzeba było zagrać po prostu tak. W ten sposób de facto łączymy się z tym kamieniem, bo tutaj żadnego cięcia nie będzie. I zagrażamy tej grupie, która pewnie by próbowała jakoś w tym scenariuszu wychodzić. I wtedy ma, ma biały czas na zagranie czegoś, powiedzmy, przeciw temu kamieniowi, albo na, pod, na normalne jakieś podejście do narożnika. Zamiast tego biały gra tutaj, co jest troszkę zbyt luźnym kształtem, bo tutaj cały czas jest groźba cięcia, zagrania atari, jakiegoś wzmocnienia potem tych kamieni, prędzej czy później. Czarny zamiast tego gra tu, biały decyduje się uciec, tu łączenie i wydaje się, że rezultat nie jest zbyt korzystny dla białych, bo ta grupa się ustabilizowała, a ta, która miała połączenie z narożnikiem, nagle okazuje się nie posiadać oczu. Co tu można było inaczej grać? Może zamiast tego ruchu po prostu, tak jak pokazywałem wcześniej, stabilizować narożnik, a jeśli nas przeciwnik naciśnie, no to będzie raczej osłabiał swoje kamienie. Natomiast tak jak w partii, no to jest dość ryzykowny ruch. Jeśli już, to ja bym szukał próby otoczenia tych kamieni na szerszą skalę. Na oko wydaje się, że to jest dobry ruch. Może trochę niżej, może trochę bliżej, nie wiem. Na, za to na pewno gdzieś w tej okolicy, żeby udowodnić przeciwnikowi, że te kamienie są słabe. Wziął czarne punkty tutaj, to niech odda coś w tej okolicy, niech, niech ucieka, niech pozwoli nam coś budować. Takie podejście, że najpierw zabieramy bazę, jest no niewłaściwe. Czarny może zagrać tak jak zagrał, ale mógłby równie dobrze po prostu uciec i zacząć coś budować dla siebie. Bo ten kamień już pracuje jako rozszerzenie od tego narożnika.
W tej sekwencji to następuje jakaś walka i czarny się po prostu łączy. Biały oczywiście na pocieszenie bierze w siatkę te dwa kamienie, ale no w tym momencie czarnego stać spokojnie na rozbudowanie swojej pozycji. Zresztą mógł, mógł to robić spokojniej. Taki ruch w zupełności by wystarczał, bo on neutralizuje te wpływy. Można było po prostu Sanrenseja zbudować, można było wreszcie dograć tutaj, wzmacniając ten kamień. Dużo dobrych opcji. Ta też nie jest jakoś szczególnie zła. Po prostu wolałbym coś w bliższej relacji ze swoimi kamieniami. Tutaj czarny się wzmacnia, ale troszkę za ciasny ten kształt. Tak można było przecież. To już lepiej wygląda. Można było tak. Można było pewnie nawet zagrać jakieś wejście do narożnika i potem się cofnąć. Tu biały gra przeciw temu kamieniowi, ale łatwo jest czarnemu poprawić swój kształt. Czy tu nie wpakowaliśmy się w problemy, czy nie trzeba tutaj po prostu łączyć? No, jest to jakaś strata, ale nie za duża i można uznać, że zbudowanie tutaj takiej dużej struktury jest ważniejsze niż te dwa kamienie. Jeśli jesteśmy je gotowi oddać, spokojnie możemy zagrać ten ruch. Tu raczej bym wybrał ten kierunek, bo po prostu ta ściana lepiej współgra z tym kamieniem i przy okazji zbliżamy się do tego, jakoś wzmacniając ten swój framework. A tak jak poszło, to w sumie też nie jest źle, tylko jakieś takie wrażenie, że ten kamień wolelibyśmy jednak mieć w tym punkcie. Tu biały też gra nie najlepiej, bo mógł się, mógł się po prostu łączyć i wtedy czarny powinien się połączyć tak. Tak, słusznie. I teraz jest kolej czarnego na wzmocnienie się, bo tu jest za dużo punktów cięcia. Trzeba było zagrać po prostu tutaj. I wtedy no, czarny jest raczej zadowolony z rezultatu. Ponieważ czarny tego nie zrobił, no to zostaje przecięty.
A tutaj i się okazuje, że ta siatka, którą tutaj, ta geta, którą zbudował, jest po pierwsze za wolna, bo mamy cięcie tu. Po drugie nawet nie działa z powodu Atari na te kamienie. Także biały powinien w tym momencie jakoś tu przeciąć. Myślę, że tutaj. I może próbować tu uciec. Może to by zadziałało. Chociaż nie, strasznie dużo terenu tutaj wciskamy czarnym, więc możemy uznać, że to jest gra o oddechy, a potem tniemy tu i próbujemy to wszystko złapać. I tu czarny popełnia duży błąd, ponieważ to jest klasyczne connect and die. To znaczy łączymy, to znaczy gramy Atari, jeśli przeciwnik łączy, to ginie. Więc nie może łączyć, więc te kamienie tak zginą. To jest no, duży błąd, jeśli chodzi o kolejność ruchów, bo teraz biały może po prostu zagrać to cięcie i wyzwolić tę grupę. To jest no, ze strony białych wielkie zwycięstwo. Tylko że zamiast grać tu, to białe powinny jednak jeszcze raz tutaj pociągnąć i pewnie nawet jeszcze raz. Czy stać nas już na Hanę? Nie, myślę, że jeszcze tak. I jakoś po prostu wyskakiwać tutaj, uratować grupę. No zjedliśmy większość terenu przeciwnika, jesteśmy zadowoleni lokalnie. Zresztą jakiś lepszy skok tutaj powinien też być do wykonania. Zamiast tego no biały gra tu, a czarny no, też powinien od razu skorzystać z okazji. Tu zresztą no taka kontynuacja też byłaby... A nie, nie byłaby do pomyślenia, ponieważ te kamienie giną w drabince. Więc okej, to jest sente, tu trzeba odpowiedzieć. Ten ruch nie, nie jest konieczny natomiast. Łączenie, tak.
I tu czarny niestety łapie białego, niezależnie od tej próby grania ko. I od tego miejsca gra jest już zdecydowanie z korzyścią dla czarnych. Jeśli nie udało się tu na zewnątrz przeżyć, jeśli nie udało się zredukować tego terenu, no to nie widać już, jak biały miałby tutaj do gry wrócić. Tu pewnie zamiast tego bicia lepiej byłoby zagrać tak, bo przeciwnik nie może łączyć, ginie od razu. Więc my de facto jesteśmy tutaj cały czas połączeni. Tu nad ten ruch trzeba by jakoś zareagować. Nie wiem, czy tak, czy tak. Tu jest groźba, prawda, cięcia przecież. Tu to jest groźny ruch, bo zagraża cięciem i tak dalej. No, różnie tu by się mogło potoczyć, ale jakaś reakcja, jeśli nie taka, to przynajmniej taka. I teraz zostawiamy, nie potrzebujemy tutaj się bronić, gramy gdzie indziej. A na ten ruch po prostu odpowiadamy w ten sposób. Cokolwiek byłoby lepsze niż zostawienie tego kamienia. Tu czarny też nie powinien się przywiązywać do tego wszystkiego, tylko spokojnie wziąć sobie teren w narożniku. On jest ważniejszy niż te punkty tutaj. Tu następuje jeszcze jakaś walka. I nagle te kamienie znajdują się w niebezpieczeństwie, ale tu, tu się znajduje kontra z kolei. Tutaj chyba lepiej byłoby czarnymi zagrać tak, bo jak oddamy te kamienie, to nagle się okaże, że taka kontynuacja, chociaż brzydko wygląda, grozi złapaniem tych białych kamieni w getę, w siatkę, przez ruch tutaj. Więc biały musi się jakoś przeciw temu bronić, a wtedy się okazuje, że czarne dość komfortowo są w stanie wyjść tymi kamieniami z tej pułapki i mnóstwo terenu białym zredukować. Można też w sentę zagrać tutaj, a potem, potem jakoś tak. Działa czy nie działa?
Nie działa. Więc nie, nie oddajemy oddechów, jeżeli to nam przeszkadza, tylko po prostu wychodzimy, przedłużam, przedłużamy tutaj oddechy swojej grupie. Tu czarny wybrał zły kierunek, więc biały tutaj spokojnie wyszedł. Tu można było dać po prostu podwójne atari, czarny się tu łączy, biały tu bije. I generalnie no, gra powoli zmierza do końca. Tu jeśli biały ponosi jeszcze tę wielką stratę, której ponosić wcale nie musiał, bo zamiast tego łączenia mógł spokojnie zagrać tu przeciw tym kamieniom i się połączyć, połączyć tutaj. No to po tej stracie to już no niewiele, niewiele zostaje do komentowania. Zresztą biały poddają się w tym momencie. Także no, życzyłbym graczom więcej ostrożności w walce, więcej uwagi w sytuacji, kiedy kamienie mogą jednej i drugiej stronie w jakimś tam miejscu zginąć. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.